Isonzo? Czy, czy kurde, nie wiem. Mm, a niech będzie Isonzo, najwyżej będą lagi. <coughs> Nie, Mermolada jest na prywatnym. Piave są straszne lagi, Grappa w sumie też. Cengio chyba nie ma takich lagów. Gorizi nigdy nie grałem, więc trzeba sprawdzić. A, czekaj, to nie jest tam mapa z tym mostem? Co się wysadza? To jest chyba to. Ło, jakie limity. <laughs> Nikt nie chce grać Mountainerem, nie dziwię się, kurwa, te challenge są zjebane. <clears throat> Chyba najbardziej w tej grze poruszyło mnie to, że tej grze jest głównie rifles only. Że się gra tymi karabinami na pojedyncze strzały. Zajebiste. Strasznie mi to Call of Duty dwa przypomina w pewien sposób. Jak myślę o Call of Duty dwa, to zawsze myślę o tych serwerach, gdzie się tylko grało takimi karabinami. Nice. Chciałem mu dać ammo. Heroes trzy z dodatkami to jest gdzieś sześćdziesiąt pięć godzin. Nieprawda. To sama podstawka jest sześćdziesiąt pięć godzin. Heroes Chronicles słyszałem, że to jest drugie sześćdziesiąt pięć godzin. Że Heroes Chronicles to jest dwa razy dłu- dłuższa gra. I Hota też ma bardzo długą kampanię, bo jest trudna. A patrząc na to, że ja nie speedrunuję Heroesów, tylko gram sobie tak pomału, po swojemu, taktycznie, to u mnie długo się gra niektóre misje, niektóre scenariusze. Mogę? Nie mogę. Właśnie dlatego nie lubię używać tych, kurwa, antyaliasingów, co taki szmery robią na ekranie, bo kurwa, ja będę chciał zobaczyć przeciwnika w, tych, w tym lesie i nie zobaczę. Bo widzę artefakty na ekranie. O, ale sabotażyk zrobimy. Tylko ktoś tu jest tym, na moździerzu chyba. <laughs> Obok mnie. <coughs> Dammit. A jaki ja mam challenge w ogóle? Co ja muszę zrobić? Ta gra ma coś takiego, że jak osiągniesz któryś level, to nie odblokowujesz rzeczy, bo musisz zrobić challenge, żeby to odblokować. I na przykład tu mam nową spluwę i żeby go ją dostać, to muszę zbudować pięć skrzyń z amunicją obok spawnu? What? No dobra, zbudujemy. To jest spawn point? Nie, nie zadziałało. Ludzie strasznie mozolnie grają. Wydaje mi się, że na tym właśnie polega granie w strategię, że nikt ci nie każe się śpieszyć. Chyba że grasz multiplayer i masz jakiś timer ustawiony. Ja sobie na przykład nie wyobrażam przechodzić kampanię jakiejś strategii i mieć timer w misji, że musisz na przykład, może nie wiem, dwie minuty masz na ruch. A wiem, że na przykład w X COM dwa był strasznie hejtowany przez fanów X COM, że dodali timer do kampanii, bo nie podobało się twórcom to, że ludzie grają pomału w X COM jeden, co ludzi najbardziej jakby przyciągnęło do tej gry i uznali, że jebać tych graczy. <laughs> I zrobili w X COM dwa, że masz limit tur, w jakich musisz skończyć misję. I najpopularniejszy mod, który możesz pobrać na workshopie X COM dwa, jest mod usuwający te timery. <laughs> I szczerze, nie dziwię im się. Zrobiłbym to samo, też bym ściągnął taki mod. Bo jak ktoś jest nowy i nie gra na poważnie w takie gry strategiczne, a też wątpię, żeby ktoś grał na easy w jakąkolwiek grę, bo to nie wiem, no rzadko kiedy się gra w jakąkolwiek grę na easy. Zawsze się bierze normal, albo jak ktoś chce wyzwanie, to się harda bierze. I ja jako osoba, która nie gra zbytnio w strategię i nie zna tam jakichś tam nie wiadomo jakich mechanik, to ja bym <laughs> ani jednej misji pewnie nie przeszedł przez te timery. Bo nie mógłbym na spokojnie tego sobie ogarnąć.
Co jest? Czemu mam tutaj spawn i nie mogę iść dalej? A, dobra, już widzę. To jak tutaj zbuduję ammo crate, to będzie git? Jak tu jest spawn? <coughs> O, zaliczyło. Zapomniałem zmienić grę na Twitchu. Taki ze mnie streamer nowy. A, Isonzo. Czemu ta gra tak chodzi słabo? To jest taki przekaz podprogowy, sponsorowany przez Nvidię. Weź kup nową kartę. I, no, i kupię nową kartę i też będzie gra chodziła jak gówno. <laughs> Teraz, taki jest teraz trend. Wszystkie gry chodzą jak gówno nowe. Nie no, ja muszę to wyłączyć. Się nie da grać z czymś takim. Te wszystkie upscalery to jest takie gówno. Wyłączmy to, bo to pewnie zżera dużo F P S-ów. O, no i teraz przynajmniej coś widać, no. Nie wygląda to ładnie, ale przynajmniej coś widać. Jak jesteś w stanie w strategię grać szybko, to powinieneś grać w szachy. Tam trzeba szybko myśleć. Ale to nawet nie chodzi o F S R stricte. To D L S S też mnie wkurwia. Też działał jak gówno. Jak tylko włączałem, to od razu wyłączałem, bo te gry wyglądają paskudnie. A poza tym ja mam taką sytuację na komputerze, że moje G P U jest mocniejsze niż procesor, więc te upscalery nic nie dają. Bo te upscalery działają jak G P U nie daje rady. A u mnie jest na odwrót. Więc nieważne, czy to włączę, czy wyłączę i tak klatek tyle samo. Niestety. Kurde, myślałem, że tu przejdę jakoś fajnie. <coughs> A tu nic. Ale widziałem, że te genera- generowanie klatek dodali do Remnanta dwa. Ciekawi mnie, czy to w ogóle jest sens się w to bawić. Jestem ciekaw. Jak wrócimy do Remnanta, to na pewno sprawdzimy. Ups.
Nie poprawili optymalki wcale. Jak tak grałem na tych dziewięćdziesięciu jeden zablokowanych klatkach, to nawet było spoko. Ja nawet jestem w stanie przeżyć już te sześćdziesiąt klatek w grze. Oby tylko one nie spadały. To jest to, co mnie zawsze denerwuje, jak klatki masowo spadają w grze. Może być ich mniej, okej. Nie wymagam od każdej gry, żeby chodziła w stu czterdziestu czterech, albo tym bardziej w dwustu szesnastu. Ale please, przynajmniej zadbajcie o to, żeby gra była stabilna. Nie pamiętam, która to była gra, ale miałem do czynienia z taką... Co jest? Miałem do czynienia z taką grą, yy, co miała jakiegoś buga w silniku graficznym. Ej, no to jest kwiatek? O co chodzi? O, dobra. A F K, nie trafiłem wcześniej, na to wychodzi. Au! Schował się w krzakach. I była właśnie taka sytuacja, że ta gra miała takiego buga, że <clears throat> trawa i w ogóle listowie, liście i ten, drzewa, strasznie zmulały gierkę. I ktoś znalazł metodę, żeby w konfigu wyłączyć tą trawę, nie? I wyobraźcie sobie, że <laughs> ten konfig zwiększał framerate tak podwójnie <laughs> w gierce. Czy to nie było P U B G? Chyba było P U B G jakoś na początku. Się usuwało trawę. No nie pamiętam. U, ale siadło. Ej, kolego! Nice. Fiat! O matko! <laughs> No tak, włoski front w końcu. Eee, jak stąd wyjść? Nie, uszkodziłem go tylko. <coughs> Au. Au.
Co to było? <coughs> Granat? Build ammo crates. <coughs> Proszę bardzo, buduję ammo crate. Nie zaliczyło. A może to trzeba dosłownie na tej fladze zbudować? Tak? Tu mam spawn point. Proszę bardzo. Czemu <laughs> To jest głupi challenge. Czemu miałbym tu budować kratę? <coughs> To na punkcie powinienem budować. Ty, a ja mogę zbudować kilka naraz w jednym życiu? Too close. Chyba nie. W strategii wideo wystarczy poznać podstawowe mechaniki. Już za daleko. Podstawowe mechaniki i interfejs, aby coś zdziałać. Sam system gry poznajesz na bieżąco. Ostatnio zrobił się duży wysyp y, takich gier niezależnych y, w stylu karcianek, ale to nie są do końca karcianki. Coś a la Slay, do, Slay of Spire. I jedną z takich popularniejszych jest The Last Spell i z, polubiłem takiego youtubera, streamera, takiego starszego pana, który właśnie streamuje gry strategiczne i znalazłem go przez przypadek, bo akurat pierwszy raz w życiu grał w Heroesy trzy. I fajnie się to oglądało, jak <clears throat> ktoś, kto nigdy nie grał w Heroesy, gra w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I jest zdziwiony tym, że nie ma czegoś takiego jak drag and drop <laughs> w interfejsie. <clears throat> Też mi się przypomniało to, jak kiedyś takiej małej dziewczynce z generacji Z dali tego Game Boya, żeby się pobawiła. I ona pierwsze, co zrobiła odruchowo, to próbowała patrzeć, czy jest ekran dotykowy. <laughs> Mi się właśnie coś takiego kojarzy. Oglądając ten let's play z Heroesów. Że on po prostu nie był na to przygotowany. I tak trochę zacząłem oglądać, jak on gra w The Last Spell, on gra też w Spell Rogue i wiele takich właśnie strategicznych gierek karcianek i on, on jest strasznie, strasznie tak, mm, tak matematycznie do tego wszystkiego podchodzi. On to w ogóle spreadsheety robi, robi tier listy statystyk, wszystko oblicza i tak dalej, jak coś działa. Bardzo fajny content robi. A prawie nikt go nie ogląda, ma bardzo małą widownię. I wydaje mi się, że na moje już stare lata to prawdopodobnie właśnie skończę <clears throat> grając w takie gierki. <clears throat> Takie klikacze, że tak powiem. I jakieś takie jeszcze wojenne strzelanki, myślę.
Czy to jest spawn point? Nie, to nie jest spawn point. Idziemy na spawn point. No jak tu close? O nie, leci ten gaz na mnie. O nie! O fuck. He? Z lewej słyszałem. Nie ma nikogo z lewej. Jolo, dwa naboje, jeden nabój. <clears throat> Tak coś czułem. <laughs> Ktoś się skampił. A to on jeszcze z M G T się skampił. A ja nie wiem, jak tam M G T zdobyć. To się buduje M G T? Czy to jakaś klasa ma M G T? Bo ja grałem tylko... No sami zresztą widzicie, jakie levele mam. Oficerem się nigdy mi się nie udało zagrać. Marksmanem to przez przypadek mi się chyba level wbił, bo nie pamiętam, żebym kiedykolwiek miał snajperkę w tej grze. Joink. No matko. Jak ja mam tam wejść? Jak tu bomby zrzucają. Destroy. Nie ma. Chowamy się. Też nikogo nie ma. Niszczymy M G T.
Tak. O nie, a tu trzeba pakę podłożyć. To nie jest objective zwykły. W tej grze mogą być dwa cele. Albo trzeba coś wysadzić, <clears throat> albo trzeba odbić punkt kontrolny. I właśnie bomby nie lubię. O, właśnie dlatego. <clears throat>
Einer weniger! Los, Attacke! Greift ihre Position an! Greift ihre Position an!
O, bo ja mam objective, żeby leczyć? <clears throat>
Los, Attacke!
No to teraz będę, kurwa, najlepszym medykiem w mieście. O, proszę bardzo, jak mi dobrze idzie. Piąty w drużynie. <clears throat> Jakoś wyjątkowo dobrego aima mam dzisiaj, jak w to gram. Bo z reguły jak są te lagi <clears throat> i spadki F P S-ów, to ciężko jest cokolwiek trafić. <clears throat> Dobra. Będę już się pomału zbierał. Pojawię się jutro po południu. Będę testować Phantom Abyss i Deadlink. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. A potem prawdopodobnie w Wielką Sobotę się pojawię <clears throat> wieczorkiem. Będziemy dalej ogarniać giereczki. I pewnie w niedzielę będę też chwilę na Wielkanoc. Planujemy zagrać z chłopakami w zombie. I potem nie wiem już, kiedy będę. Ale postaram się pokazywać przynajmniej dwa razy w tygodniu. A! Chciałbym już w W R C siedem zacząć też grać w ogóle. Brakuje mi gierki rajdowej w życiu. Dobra. <clears throat> To dziękuję, trzymajcie się, cześć.